Witam serdecznie wszystkich fanów wszechstylowej walki wręcz. W ten weekend czeka nas gala numerowana U F C w Kalifornii, w Anaheim. U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem Volkanovski versus Topuria. W walce wieczoru pojedynek o pas mistrzowskiej kategorii piórkowej pomiędzy Aleksandrem Volkanovskim a Ilią Topurią. W co-main evencie pojedynek Roberta Whittakera z Paulo Costą w kategorii średniej. Bardzo mocna moim zdaniem ta karta główna. Też starcie Geoffa Neala z Ianem Garrym, Merab Dvalishvili kontra Henry Cejudo w kategorii koguciej. Kilka interesujących starć też na karcie wstępnej. Przejdę do omówienia tych zestawień. W kategorii muszej kobiet zmierzą się Andrea Lee z Mirandą Maverick. Całkiem interesujące zestawienie. Andrea Lee, bardziej doświadczona w U F C, mierzyła się z rywalkami wyżej notowanymi od tych, z którymi walczyła Miranda Maverick. Dosyć przekrojowa zawodniczka Lee ma na koncie pięć wygranych przez poddanie w swojej karierze, dobre jiu-jitsu, ale lepiej czuje się walcząc w stójce, gdzie mam wrażenie może być celniejsza od Mirandy Maverick. Jednak trochę kłopoty ma, jeśli chodzi o bronienie się przed zapasami przeciwniczek. Jeżeli Maverick będzie w stanie ją przewracać, no to może w ten sposób młodsza zawodniczka uzyskać przewagę. W stójce też wydaje mi się, że Maverick nie jest na straconej pozycji, może rywalizować z Andreą Lee. Wydaje się mieć też nad nią przewagę siły uderzenia. Korespondencyjnie na tle tej samej rywalki, czyli Maycee Barber, wypadły podobnie. Obie przegrały przez niejednogłośną decyzję, chociaż osobiście mam wrażenie, że bliżej wygranej była Maverick. Lee ma przewagę wzrostu i zasięgu, co może być w stanie wykorzystywać. Jest też między nimi prawie dziewięć lat różnicy w wieku i Maverick zdaje się zawodniczką, która na tym etapie kariery może robić większe postępy. Spodziewam się pojedynku na pełnym dystansie. Postawię tutaj na wygraną Mirandy Maverick przez decyzję. W kategorii półśredniej zmierzą się Val Woodburn z Obanem Elliotem. Pojedynek mało doświadczonych zawodników, szczególnie jeśli chodzi o U F C, bo Woodburn debiutował wchodząc na zastępstwo na ostatnią chwilę. Stoczył właśnie tą jedną przegraną walkę z Bo Nickalem, a Oban Elliott debiutuje tutaj jako zawodnik U F C. Uzyskał kontrakt w programie Contender, pokonując tam przez decyzję Kajka Brito. Woodburn silny fizycznie, występował w wyższych kategoriach wagowych, ten debiut U F C też w kategorii średniej, tutaj walka w kategorii półśredniej. Jamajczyk niższy od Walijczyka, ale nabity mięśniami, silny fizycznie i posiadający też dużą siłę ciosu, pięć wygranych w karierze właśnie po uderzeniach. Jednak poziom rywali na tej regionalnej scenie, z którymi się mierzył, dwóch bardziej doświadczonych rywali, z którymi się mierzył, też już blisko zakończenia kariery, a wygrywał z nimi Woodburn przez decyzję.
Oban Elliott myślę, że miał lepszych rywali w Cage Warriors, chociaż też trzeba zauważyć, że miał tam dwie porażki z Michałem Figlakiem jeszcze w kategorii lekkiej i drugą z Madarsem Fleminasem. Przegrywał z nimi po uderzeniach. Jego defensywa w stójce nie zachwyca, można go trafić, także Woodburn będzie miał możliwość tutaj pokazać swoją siłę. Jeżeli dobrze trafi, to może zakończyć tę walkę, ale Walijczyk jest dosyć wytrzymały. Też dobrze trafił go w kontenderze Kaike Brito, był bliski wykończenia tej walki, jednak Elliott to przetrwał. Ma też Walijczyk bardzo dobrą kondycję i potrafi umęczyć rywala zapasami. Myślę, że może mu się to udać też w tej walce i postawię tutaj właśnie na wygraną Obana Elliotta przez decyzję sędziowską. W kategorii półśredniej zmierzą się Josh Quinlan z Danem Barlowem. Obaj zawodnicy dostali się do U F C przez program Contender, chociaż Quinlan dwa lata wcześniej i też pomimo tego, że po tej wygranej w Contenderze przez nokaut w niecałą minutę z Loganem Urbanem, ta walka zmieniona na no contest po tym jak nie przeszedł testu antydopingowego, zadebiutował jednak Quinlan w U F C i wygrał w pierwszej rundzie przez nokaut lewym sierpowym z Jasonem Wittem. No jednak Jason Witt, trzeba pamiętać, zawodnik, który jest podatny na te uderzenia przeciwników i nie on pierwszy, jeśli chodzi o Quinlana, znokautował Witta w pierwszej rundzie. Duże kłopoty za to Josha Quinlana w jego ostatniej walce w kwietniu zeszłego roku. Porażka przez decyzję z Treyem Watersem. Bardzo wyraźnie miał duże kłopoty ze zasięgiem Treya Watersa, jego szybkością i został bardzo skrupulatnie przez Watersa porozbijany uderzeniami z dystansu. No, bez alternatywnego planu na walkę. Wtedy Josh Quinlan nie był też w stanie obalić przeciwnika, a ma umiejętności parterowe, chociaż jego główną bronią mocne ciosy w stójce. No a tutaj rywal dosyć podobny do Treya Watersa, bo Danny Barlow bardzo utalentowany striker. Cztery uderzenia przez K O T K O w jego bilansie, wygrana w kontenderze z Rahimem Forestem, knockout minuta dziewiętnaście sekund. Dobrze prezentował się na tej lokalnej scenie też w Cage Fury, chociaż rywal miał no, nie za mocnych, no ale podoba mi się ta jego szybkość, umiejętność dobrego kontrowania rywala, spokój przy obronie obaleń, kontrola dystansu. Tutaj jeszcze ma dłuższy zasięg od Treya Watersa, także no nie wiem, zobaczymy jakie postępy poczynił Quinlan, czy będzie miał pomysł, jak tę walkę poprowadzić, jeżeli będzie się ona układała podobnie do poprzedniej. Ja nie jestem co do tego przekonany. Co prawda Quinlan pokazywał, że sporo potrafi też przyjąć, jest wytrzymały, ale postawię tutaj na wygraną Danego Barlowa przez nokaut. W kategorii półciężkiej zmierzą się Mingyang Zhang z Brendsonem Ribeiro, obaj debiutują w U F C. Chińczyk Zhang uzyskał kontrakt po występie w Road to U F C, gdzie znokautował w pierwszej rundzie George'a Tokkosa.
To było w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Miał debiutować już w poprzednim roku, dwukrotnie jednak do jego walk nie dochodziło. Wycofał się z walki z Tysonem Pedro i w grudniu miał walczyć właśnie z Brendsonem Ribeiro. Wtedy miał kłopoty, kłopoty zdaje się wizowe, no bo zmieniono miejsce gali, z, która miała odbyć się w Azji właśnie do Apex. Brendson Ribeiro natomiast dostał się do U F C przez program Contender we wrześniu zeszłego roku, pokonując przez nokaut w pierwszej rundzie niepokonanego wtedy Bruno Lopesa. Chińczyk i Brazylijczyk mają bardzo podobny bilans zawodowy, również jeśli chodzi o rozkład walk wygrywanych przez nokaut i poddania. dziesięć i sześć, dziewięć i sześć wygranych po ciosach i poddaniach odpowiednio Chińczyka i Brazylijczyka. Obaj też mają sporo porażek na swoim koncie i to też takich przed czasem. Chociaż Mingyang Zhang obecnie seria dziewięciu zwycięstw z rzędu. Też trzeba jednak zauważyć, że większość jego rywali niskiej klasy, niedorównująca mu warunkami fizycznymi, a nawet taki bardziej doświadczony zawodnik jego ma w bilansie, pomimo przewagi kilogramów był mniejszy i został przez właśnie Zhanga poddany. I widać, że Zhang ma tę umiejętność zejścia do parteru i tam skontrolowania rywala, dobrze wchodzi w dosiad, ale nie jestem przekonany, czy byłby w stanie tam skontrolować w parterze Brazylijczyka, nawet jeżeli Ribeiro nie jest specjalistą parterowym. Brazylijczyk przede wszystkim ma bardzo dobre warunki fizyczne, ma całkiem wyraźną przewagę zasięgu nad Zhangiem, bije bardzo mocno tutaj, także możliwy jest knockout w jedną, jak i w drugą stronę, no bo też Ribeiro zdarzały się porażki z zawodnikami, z którymi teoretycznie przegrać nie powinien. Myślę jednak, że w ogólnym rozrachunku ma Ribeiro więcej doświadczenia z lepszymi przeciwnikami przed U F C i postawię w tej walce na wygraną Brazylijczyka przez nokaut. W kategorii koguciej zmierzą się Rinya Nakamura z Carlosem Verą. Ekwadorczyk w wieku trzydziestu sześciu lat debiutuje tutaj w U F C. Wystąpił w programie The Ultimate Fighter ostatnio. W tej trzydziestej pierwszej edycji przegrał przez decyzję z późniejszym zwycięzcą Bradem Katoną. No i moim zdaniem zaprezentował się w tej walce dosyć dobrze na tle Kanadyjczyka. Nieźle sobie radzi w stójce, jest dosyć groźny w parterze nawet z pleców. Pięć poddań w jego bilansie. Kondycyjnie też prezentował się dobrze, no ale Japończyk Rinya Nakamura już dwukrotnie walczył w oktagonie, dostał się do organizacji przez program Road to U F C i debiutował właśnie w finale tego turnieju, nokautując w pierwszej rundzie Toshiomiego Kazamę. Wygrał swoją drugą walkę w sierpniu zeszłego roku z Fernim Garcią, gdzie kompletnie zdominował Meksykanina na dystansie trzech rund.
Wysokiej klasy zapasy Japończyka, też jest bardzo groźny w stójce, mocno uderza, pięć nokautów na jego koncie, idzie mocno do przodu, ale też się trochę odsłania, więc rywale mogą to wykorzystać, ale zawsze ma opcję zejścia do parteru, te jego obalenia są bardzo dobre, duże doświadczenie właśnie zapaśnicze po jego stronie. Widać też, że mocno pracował nad jiu-jitsu i próbuje zapinać te poddania. Może trochę lepiej by było dla niego, gdyby więcej próbował tych ciosów w parterze. Pokazał też jednak, że potrafi narzucić duże tempo walki, bardzo dobrze kontroluje przeciwnika, trudno spod niego wyjść i myślę tutaj, że Carlos Vera będzie w tej walce pod dużą presją młodszego o osiem lat Japończyka. Może się tej presji przeciwstawi i sprawi kłopoty Nakamurze, ale może też jej ulec i zostać rozbitym ciosami albo poddanym przed czasem. Ja postawię w tej walce na wygraną Rini Nakamury przez poddanie. W kategorii ciężkiej zmierzą się Marcos Rogerio de Lima z Justinem Tafą. Brazylijczyk dużo bardziej doświadczony zawodnik M M A, też więcej występów na jego koncie w U F C. Ma siłę ciosu, trzynaście wygranych po uderzeniach w jego bilansie, też pięć takich wygranych w oktagonie U F C. Do tego też cztery poddania na jego koncie. Chociaż nie jest specjalistą jiu-jitsu, ale solidny grappling, potrafi docisnąć zapasami, sprowadzić przeciwnika do parteru. Dosyć wszechstronny zawodnik, chociaż do czołówki sporo mu brakuje. W ostatniej walce po dwóch wygranych z Andrzejem Arlowskim i Waldo Cortezem Acostą doznał porażki przez nokaut w pierwszej rundzie, trzydzieści trzy sekundy. Trafił go Derrick Lewis latającym kolanem, jeszcze dobił kilkoma ciosami. Była to jednak druga porażka po uderzeniach w karierze Brazylijczyka, pierwsza od bardzo, bardzo dawna. I też nie był to jakiś czysty nokaut, jeszcze był przytomny Rogerio de Lima, chociaż mocno oszołomiony, że to nie jest tak, że ma jakąś szklaną szczękę i padnie po pierwszym lepszym ciosie. Jednak trzeba zauważyć, że nie jest on zbyt szybkim zawodnikiem, a Justin Tafa bije bardzo mocno i może go trafić Australijczyk. No a Tafa jak wygrywa, to właśnie przez knockout, cztery wygrane w U F C przez K O T K O, trzy porażki w organizacji, jeden no contest. Potem jak palcem w oko trafił go Austin Lane. W ostatniej walce już rozbił Lane'a ciosami w pierwszej rundzie. Nokautował też Juana Adamsa, Harry'ego Hunsakera i Parkera Portera. No, nie są to najwyższej klasy rywale. Przegrywał za to przez nokaut w swoim debiucie z Yorganem de Castro. Przegrywał też przez decyzję z Carlosem Felipe i Jaredem Vanderą, co no, nie wygląda najlepiej, gdyż nie są to najwyższej klasy też przeciwnicy, ale obecnie bardzo dobra seria i Kto wie, czy Tafa nie będzie tutaj jej kontynuował, walcząc z Marcosem Rogerio de Limą. Jeżeli Brazylijczyk zepchnie go do defensywy, w klincz pod siatką, przejścia do parteru, no to może mieć w tej walce duże kłopoty. Z drugiej strony Tafa jest ponad osiem lat młodszy, dużo szybszy i może mu wystarczyć ten jeden cios, żeby zakończyć walkę. Mam wrażenie, że te szanse rozkładają się w miarę równo. Ja postawię na wygraną Marcosa Rogerio de Limy przez nokaut techniczny. W kategorii słomkowej kobiet zmierzą się Amanda Lemos z Mackenzie Dern, zawodniczki top dziesięć rankingu. Lemos w ostatniej walce walczyła o pas i została bardzo wyraźnie wypunktowana przez Weili Zhang na dystansie pięciu rund. Mistrzyni bardzo skutecznie obalała Lemos do parteru, gdzie miała nad nią przewagę, a głównym atutem Amandy Lemos jest jej siła uderzenia, która jest dosyć rzadko spotykana w tej kategorii wagowej kobiet. Tylko trzy walki Brazylijki kończyły się decyzją. Ma na koncie osiem wygranych po uderzeniach i trzy poddania. Ciosy Lemos są niebezpieczne i to na przestrzeni całego pojedynku. Głównym atutem jej przeciwniczki Mackenzie Dern jest jej fantastyczne jiu-jitsu, ale już nie jedna zawodniczka w U F C była w stanie obronić się przed tymi próbami poddań, nawet jeżeli trafiła do parteru z Dern. Niemniej siedem wygranych przez poddania i cztery z nich w U F C robi wrażenie i nie mam wątpliwości, że Lemos będzie starała się unikać walki w parterze z Dern. A jest ona bardzo silna, trudna do skontrolowania. Nie wydaje mi się, żeby Dern była w stanie zrobić z Lemos to, co robiła Weili Zhang. W stójce, pomimo tego, że zdawało się, że Dern robi postępy, to wciąż do zawodniczek specjalizujących się w stójce ma no, daleko, co pokazała jej w ostatniej walce Jessica Andrade, sukcesywnie rozbijając ją i kończąc walkę uderzeniami w drugiej rundzie. Przed tym pojedynkiem cztery walki do decyzji z Angelą Hill i Tecią Torres wygrane, z Xiaonan Yan i Mariną Rodriguez przegrane. Wszystkie dosyć bliskie, z zawodniczkami też wysoko w rankingu. Udawało się Dern wciągać w te wymiany grapplingowe przeciwniczki i tym głównie punktowała. Być może udaje się zaskoczyć i poddać Amandę Lemos, ale mam wrażenie, że może przyjąć mocne uderzenia przeciwniczki i nie zaskoczy mnie też scenariusz podobny z jej ostatniej walki z Jessicą Andrade. Postawię w tym pojedynku na wygraną Amandy Lemos przez nokaut. W kategorii średniej zmierzą się Anthony Hernandez z Romanem Kopylowem.
Pojedynek taki trochę striker kontra grappler. Obaj oczywiście przygotowani pod tą słabszą swoją płaszczyznę, ale specjalizacja widoczna, szczególnie u Kopylowa, który jedenaście ze swoich dwunastu wygranych w karierze notował przez K O T K O. Miał Rosjanin nieudany start w U F C, przegrał dwie walki, najpierw przez poddanie w trzeciej rundzie z Karlem Robersonem i w drugiej walce przez decyzję z Albertem Duraewem. Chociaż ta walka była dosyć bliska, jednak zapasy Duraewa w pierwszych dwóch rundach wystarczyły mu do wypunktowania Kopylowa. Teraz po tamtej walce cztery wygrane z rzędu, wszystkie przez nokaut. Kolejno z Alessio Di Chirico, Punahele Soriano, Claudio Ribeiro i Joshem Fremdem. Nie są to zawodnicy wysoko notowani. Poza Fremdem też specjaliści od stójki. Teraz rywalem Hernandez, który, jak mówiłem, bardzo dobry grappler. siedem wygranych w jego bilansie przez poddania, dwa też zwycięstwa po uderzeniach. W debiucie w U F C Hernandez przegrywał przez duszenie anakondą z Marcusem Perezem. W kolejnej walce tą samą techniką sam poddał Yun Jong Parka. Potem zaliczył swoją drugą porażkę z Kevinem Hollandem, który trafił go dobrze kolanem na ciało i dobił ciosami w parterze. Szybka porażka w trzydzieści dziewięć sekund, ale teraz też z serią czterech zwycięstw z rzędu poddawał Rodolfo Vieira, którego umęczył. Wielka niespodzianka wtedy. Pokonał przez decyzję dosyć wyraźnie Josha Fremda, który dzielnie się bronił przed nim w parterze, ale, ale to Hernandez był stroną atakującą i narzucił naprawdę duże tempo na rywala. Tego tempa nie wytrzymał w kolejnej walce Marc-André Barriault, który został poddany w trzeciej rundzie i ciosami został też rozbity Edmen Shahbazyan na początku trzeciej rundy w ostatniej walce Hernandeza. Kondycja Hernandeza jest naprawdę imponująca i mam wrażenie, że Roman Kopylov może być w dużych tarapatach, jeżeli nie zakończy tej walki szybko przez nokaut, bo może się wtedy znaleźć w takiej sytuacji, gdzie nieustannie będzie musiał bronić prób obaleń Hernandeza. Nawet jeżeli uda mu się utrzymać tę walkę w stójce, to tą obroną obaleń może się Kopylov bardziej zmęczyć niż Hernandez agresywnymi próbami obalenia rywala. Nawet w ostatniej walce, kiedy kończył ją uderzeniem na wątrobę pod koniec drugiej rundy, to Kopylov wyglądał już na dosyć zmęczonego, a nie mam wątpliwości, że Hernandez zmusi go do większego wysiłku. Zobaczymy, może uda mu się to zakończyć szybko. Cios na korpus może być skuteczny w wykonaniu Kopylowa. Ja postawię jednak na skuteczną presję w wykonaniu Anthony'ego Hernandeza i mój typ właśnie na Hernandeza przez poddanie. W kategorii koguciej zmierzą się Merab Dvalishvili z Henrym Cejudo, zawodnicy z czołówki tej kategorii wagowej. Henry Cejudo oczywiście złoty medalista olimpijski w zapasach, były podwójny mistrz U F C w kategorii muszej i koguciej.
Pas kategorii koguciej zdobył po tym, jak obronił pas kategorii muszej przeciwko mistrzowi kategorii koguciej D J-owi Dillashawowi, którego znokautował. Później Dillashaw miał zawieszenie U S A D Y, bo został złapany na dopingu E P O i Cejudo zdobył zwakowany przez Dillashawa pas kategorii koguciej, walcząc z Marlonem Moraesem, którego rozbił ciosami w trzeciej rundzie. Obronił ten pas mistrzowski w walce z Dominikiem Cruzem, którego również rozbił ciosami. I po tej walce ogłosił koniec kariery, wrócił jednak trzy lata później, w maju zeszłego roku i przegrał przez niejednogłośną decyzję w walce mistrzowskiej z Aljamainem Sterlingiem. Merab Dvalishvili, Gruzin, no to kolega klubowy Sterlinga, jego sparring partner. Też ze względu na to nie walczył wcześniej o pas mistrzowski, bo nie chciał walki ze swoim kolegą. Mistrz sambo, bardzo dobry grappler, dobry też jego bilans w U F C. Obecnie jest to dziewięć wygranych z rzędu w oktagonie, z czego kilka ostatnich walk z mocnymi przeciwnikami z czołówki. W ostatniej walce kompletnie zdominował Petra Jana na pełnym dystansie, wygrywając z nim wszystkie rundy. Wcześniej wygrywał też przez decyzję z Jose Aldo. Potrafi narzucić niezwykle wysokie tempo walki, cały czas schodzi po obalenia. Odniosłem też wrażenie, że poprawiła się jego stójka. Cejudo to oczywiście specjalista od zapasów. Myślę, że w szczycie swojej formy mógłby zatrzymać wszystkie próby sprowadzeń Dvalishvilego i bardzo prawdopodobnie znokautować go w stójce. Teraz nie jestem o tym przekonany, jest cztery lata starszy od Gruzina, trzydzieści siedem na karku. Gruzin jest trochę większy, masywniejszy, potwór kondycyjny, na pewno narzuci wysokie tempo walki od początku. Chociaż tutaj jest pojedynek trzyrundowy. Niemniej Cejudo nie był tak pewny w swoich atakach w ostatniej walce, trochę się wahał, kiedy zobaczył, że Sterling również był w stanie, w stanie zagrozić mu swoimi próbami ataków grapplingowych. O ile Cejudo nie trafi jakimiś mocnymi ciosami, którymi ogłuszy Meraba, to mam wrażenie, że przeważy w tej walce aktywność Dvalishvilego i mój typ w tym pojedynku na wygraną Meraba Dvalishvilego przez decyzję sędziowską. W kategorii półśredniej zmierzą się Geoff Neal z Ianem Garrym, zawodnicy top dziesięć rankingu kategorii wagowej, dwóch specjalistów stójkowych. Neal dziewięć wygranych przez K O T K O w karierze, Garry siedem. Amerykanin też bardziej doświadczony, jeśli chodzi o pojedynki w U F C, dziesięć takich walk, z których siedem wygrał. Irlandczyk wciąż niepokonany z sześcioma walkami w U F C. Neal porażki notował przez decyzję ze Stevenem Thompsonem i Neilem Magnim i w ostatniej walce przegrał przez duszenie zza pleców na stojąco w trzeciej rundzie z Shavkatem Rachmonowem. Trzeba jednak zaznaczyć, że w walce z Kazachem zaprezentował się z bardzo dobrej strony i sprawił mu spore kłopoty, mocno trafiając uderzeniami w stójce. Ma Geoff Neal naprawdę ciężkie ręce, o czym przekonywali się jego rywale. Nokautował chociażby Nico Price'a, Mike'a Perry'ego i w ost-, i w przedostatniej swojej walce Vicente Luque. Dosyć dobrze też broni niskie kopnięcia, które to są też mocną bronią Iana Garry'ego. Właściwie tymi niskimi kopnięciami Rozmontował rywala w swojej ostatniej walce, czyli Neila Magniego. Ogólnie mam wrażenie, że kopnięcia są najmocniejszą bronią Irlandczyka. Może to też ze względu na to, że jak na swój wzrost nie ma za długiego zasięgu ramion. Pod tym względem nawet niewielka przewaga Geoffa Neala, który jest ponad dziesięć centymetrów niższy od Garry'ego. Za to te kopnięcia Irlandczyka tak są szybkie i groźne, dystansujące. Dobrze trafia na korpus, dobrze trafia na łydkę, ale myślę, że w walce z Nealem skuteczniejsze mogą być te kopnięcia na korpus. Natomiast w tym dystansie bokserskim myślę, że właśnie Amerykanin ma duże szanse zranić Garry'ego. W kilku walkach Irlandczyk był bliski porażki przez ciosy rywali. W debiucie w U F C z Jordanem Williamsem był mocno trafiony. W walce z Chińczykiem Kenanem Songiem również miał kłopoty. Zobaczymy też, jak Irlandczyk uniesie to mentalnie, bo było sporo szumu medialnego wokół jego życia prywatnego. Geoff Neal to jest groźny rywal z czołówki, który myślę, że ma argumenty, żeby pokonać Iana Garry'ego. Postawię tutaj na lekką niespodziankę i wygraną przez nokaut Geoffa Neala. W kategorii średniej zmierzą się Robert Whittaker z Paulo Costą. Były mistrz Whittaker kontra były pretendent do pasa mistrzowskiego Brazylijczyk Paulo Costa. Australijczyk zdobywał pas w dwa tysiące siedemnastym roku, pokonując Yoela Romero i wygrywając też z Kubańczykiem w rewanżu. Potem trochę pauzował ze względu na kontuzję, ale wrócił i stracił tytuł mistrzowski w walce z Israelem Adesanią, który znokautował go w drugiej rundzie. Po trzech wygranych przez decyzję z Darrenem Tillem, Jaredem Cannonierem i Kelvinem Gastelumem zawalczył ponownie z Adesanią. Ta walka już dużo bliższa, na pełnym dystansie, ale też przegrana przez Whittakera. Potem pewnie wypunktował Marvina Vettoriego we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i w zeszłym roku przegrał walkę z Dricusem Du Plessisem, obecnym mistrzem, który znokautował go w drugiej rundzie. Whittaker ma solidny parter, czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, ale znany głównie ze swojej stójki, gdzie jest bardzo szybki, dobrze zadaje ciosy, doskakując i odskakując od rywala. Taki ma dosyć specyficzny ten styl zaczepny. Bardzo dobrze sprawdzał się z większością rywali w kategorii średniej. Miał trochę kłopotów, kiedy jego rywale byli więksi, silniejsi fizycznie, jak chociażby w walce z Cannonierem, która była dosyć bliska. Też pojedynek z Adesanią. Akurat w walce z Dricusem Du Plessis zaskoczył go dosyć nietypowy styl stójkowy zawodnika z R P A. Paulo Costa no to jest zawodnik silny fizycznie, lubiący wywierać presję. jedenaście wygranych po uderzeniach w bilansie, też czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, ale podobnie jak Whittaker preferujący walkę w stójce i mam wrażenie, że w tej płaszczyźnie stójkowej będzie się rozgrywać ten pojedynek. Podobnie jak Whittaker, Costa toczył bardzo wyrównaną walkę z Yoelem Romero, którą wygrał na punkty. Potem przegrał przez nokaut z Israelem Adesanią i od tej porażki w trzy i pół roku stoczył dwa pojedynki. Przegrywał z Marvinem Vettorim przez decyzję po tym, jak nie zrobił wagi. Walka była w catchweighcie. Miał Costa nad Włochem przewagę kilogramów, ale Vettori przetrwał mocne uderzenia Brazylijczyka. Sam trafiał lepiej i częściej i wygrał na punkty. Ostatnią walkę Costa wygrał w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z Luke'em Rockholdem przez decyzję. No, to było interesujące starcie, dobrze się je oglądało, chociaż mm, to była ta gala wysoko nad poziomem morza i obaj widocznie mieli kłopoty kondycyjne w tym pojedynku. No, nie zaimponował mi wtedy Costa i mam wątpliwości co do tego, jak skupiony jest on na swoich treningach, czy poprawił ten poziom sportowy, no bo Whittaker to jest trudne wyzwanie. W moich oczach Australijczyk ma przewagę szybkości i techniki w stójce, powinien kłuć tymi uderzeniami Brazylijczyka. Skoro wytrzymał dwie walki z Romero, myślę, że tutaj Costa też nie da rady go poważnie zranić i postawię w tym pojedynku na wygraną Roberta Whittakera przez decyzję sędziowską. W walce wieczoru pojedynek o pas mistrzowski kategorii piórkowej Alexander Volkanovski kontra Ilia Topuria. Ciekawe zestawienie. Mistrz Alexander Volkanovski w U F C niepokonany w kategorii piórkowej. Dwie porażki w trzech ostatnich walkach zaliczył, próbując zdobyć pas mistrzowski kategorii lekkiej. Przegrywał najpierw przez decyzję po bardzo bliskiej walce z Islamem Machaczewem. Obronił w międzyczasie tytuł z Jairem Rodriguezem, którego odprawił ciosami w trzeciej rundzie. No i wziął walkę na zastępstwo. Bez przygotowań leciał do Abu Dhabi i nie skończyło się to dla niego dobrze. To rewanżowe starcie z Machaczewem, został trafiony wysokim kopnięciem i dobity hammerfistami. Nokaut na Volkanowskim w pierwszej rundzie. Wraca dosyć szybko po tej dotkliwej porażce, bo to niecałe cztery miesiące. Rywalem niepokonany w zawodowym M M A Ilia Topuria, myślę, że jeden z groźniejszych przeciwników w kategorii piórkowej. Sześć wygranych w U F C, większość w imponującym stylu. W ostatniej walce zdecydowanie wygrał na punkty z Joshem Emmettem. Taka konsekwencja, wychowanie w pięciorundowym starciu z groźnym rywalem, który ma nokautujący cios. Plan na walkę wykonany, właściwie wszystkie rundy wygrane, no to też robi wrażenie. Gruzin jest zawodnikiem bardzo wszechstronnym, zaczynał od grapplingu i jest w tym parterze bardzo groźny. Osiem wygranych przez poddania na jego koncie. W stójce też ma mocne uderzenie, co pokazywał właściwie w U F C, bo cztery wygrane przez K O T K O w jego bilansie, trzy z nich w oktagonie. Volkanovski oczywiście jak na dominującego mistrza przystało, ma tutaj umiejętności kontrujące atuty Gruzina. Fantastyczna defensywa zapaśnicza, bardzo trudno go obalić i utrzymać w parterze, poddać też właściwie nie sposób. Nigdy nie przegrał przez poddanie, a próbował chociażby Brian Ortega, który miał bardzo ciasno zapięte duszenie, z którego Volkanovski się wyrwał. W stójce bardzo dobry striker, inteligentny zawodnik, potrafiący dostosować się do rywala. Tutaj akurat z Ilią Topurią dla odmiany nie będzie miał rywala tutaj dużo przeważającego warunkami fizycznymi, z którymi głównie się mierzył, czyli z zawodnikami wyższymi. Tutaj tylko dwa centymetry różnicy wzrostu między nimi. Jak na niski wzrost, bardzo długie ręce Australijczyka, ma przewagę zasięgu nad Topurią. Volkanovski w swojej topowej dyspozycji myślę, że jest w stanie porozbijać, wypunktować Gruzina, może nawet zakończyć tę walkę przed czasem w późniejszych rundach, ale czy obecnie będzie to ten Volkanovski w topowej dyspozycji? Młodszy już nie będzie, trzydzieści pięć lat, tutaj rywal osiem lat młodszy, w ostatniej walce ten ciężki knockout w wykonaniu Machaczewa. Topuria wytrzymały, agresywny, groźny w każdym elemencie walki. Może to być ten moment i ten rywal, który w kategorii piórkowej przełamie dominację Volkanowskiego, albo mistrz znów pokaże swoją klasę. Bardzo interesujące starcie. Uważam, że słusznie kursy bukmacherskie wyrównane na tę walkę. Ja postawię tutaj na wygraną Ilii Topurii przez nokaut techniczny. To by było na tyle. Gala U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem Volkanovski versus Topuria, Anaheim w Kalifornii. Gala osiemnastego lutego u nas, no bo rozpoczyna się o północy w nocy z soboty na niedzielę. Karta wstępna w U F C Fight Pass, karta główna od godziny czwartej w nocy w kanałach sportowych Polsatu. Jak zwykle zapraszam do oglądania, kibicowania. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej gali, jakie macie typy i co sądzicie o moich. Jeżeli materiał wideo Wam się podobał, polubcie go. Przypominam o subskrypcji kanału. Ja się już żegnam. Do usłyszenia.